Dzień dobry, kochani, pozytywnie o poranku, w drodze do pracy. Nawet nie pada w tej chwili, przedtem padało, więc pogoda się trochę poprawiła. <laughs> Ale ma być deszczowo dzisiaj. Kochani, tak dzisiaj, zresztą karta mi tak zasugerowała, że no, zdarzają nam się takie momenty, kiedy są gorsze i traktujemy to jako jakąś tragedię. Natomiast tak naprawdę to jest to jakaś może sytuacja, która ma nas wzmocnić, może sytuacja, która ma nam coś pokazać i warto spojrzeć na to od takiej strony. A poza tym to często wydarza nam się coś, co uważamy za negatywne, niefajne, nie dla nas i zastanawiamy się teraz nad tym. Najczęściej w taki sposób, co ja takiego zrobiłam, zrobiłem, że znowu coś mi się takiego przydarzyło. A wiecie co? Pomyślcie trochę inaczej. Co ja takiego nie zrobiłem, czy nie zrobiłam, że znowu mi się coś przydarzyło? Znajdźmy to, czego nie zrobiliśmy w danej sytuacji podobnej i znowu nam się coś przytrafiło. Bo, kochani, jeśli my ciągle robimy to samo i powtarzamy te cykle, to nie oczekujmy, że przydarzy nam się coś nowego, innego, bo no to tak nie działa. Poza tym często sobie myślimy tak, no dobra, jest fajnie, oby nie było gorzej. No i tu jest niespodzianka. Będzie gorzej. Nasza podświadomość wychwytuje słowa stricte. Nie myśli o tym, że tam było nie. To nie dla niej nie istnieje. Więc co jej wychodzi? Oby było gorzej. No więc, kochani, życzeniowo, jeśli w ten sposób podchodzimy, to to dostajemy. Więc po co komplikować sobie, oby nie było gorzej? Mówmy sobie, oby było lepiej.
To są takie małe niuanse, które mają olbrzymie znaczenie, w szczególności dla naszej podświadomości, w szczególności dla wszechświata, który nam zsyła pewne rzeczy. No i też nam ześle, no chcesz gorzej, masz gorzej. Uważajmy na to, jak myślimy, co mówimy. I to nie w sensie takim, że musimy kontrolować wszystkie swoje słowa, wyrażenia i tak dalej, tylko po prostu wprowadźmy w siebie, zaprogramujmy siebie na to, żeby było lepiej, na to, żeby było przyjemniej, na to, żeby było pozytywnie dla nas. Nauczmy się kreować to, czego oczekujemy, to, czego chcemy. No i tak, jeśli my sobie tak pomyślimy, oby było lepiej. Kochani, od samego mówienia czy myślenia to wiele nam się nie zdarzy. Musimy robić coś, żeby było lepiej, żeby było przyjemniej. Za myślą, słowem musi iść działanie. I nie mówimy tu o działaniu typu, nie wiem, ciężkiej pracy, czegoś takiego, ale może to być małe działanie. Nie wiem, przykładowo, masz zły nastrój, chcesz, żeby było lepiej, uśmiechnij się. Uśmiechnij się do siebie. Uśmiechnij się do kogoś, kogo spotkasz na ulicy. To jest działanie. Okej, kochani, to tak przyszło mi dzisiaj do głowy, dlatego że borykamy się ciągle z różnymi rzeczami, problemami, ale jeśli podejdziemy do tego pozytywnie, to naprawdę będzie nam łatwiej każdy problem rozwiązać, bo nie będzie natłoku myśli, dlaczego, po co, na co i tak dalej. Będzie pusta przestrzeń, która pozwoli nam na to, żeby znaleźć rozwiązanie. To rozwiązanie może przyjść w każdym momencie, nie wiem, w postaci jakiejś Pomysłowy Dobromir, kiedyś była taka bajka, zawsze miał jakieś pomysły i z taką fajną piłeczką, która mu tam stukała w głowę. I to na takiej zasadzie też przyjdzie wam rozwiązanie, bardzo proste. Przyjdzie myśl, ale w tym momencie jesteście gotowi na to, żeby tą myśl wyłapać. Ale kiedy myślimy negatywnie, kiedy ciągle wracamy do przeszłości, kiedy ciągle myślimy o tym, co już się kiedyś wydarzyło, potem powtórzyło, teraz znowu, nie mamy tej przestrzeni i tego myślenia takiego luźnego, żeby wyłapać tą podpowiedź. Natomiast kiedy wyzbędziemy się tego, przychodzi jakaś myśl i my ją łapiemy. Przecież to było takie proste, dlaczego na to wcześniej nie wpadłem, nie wpadłam? No, kochani, ta myśl przyszła, ale ponieważ to był taki natłok myśli, więc ona sobie przelawirowała, gdzieś tam zaginęła i przeszła. Nie złapaliśmy jej. Więc, kochani, zróbmy sobie przestrzeń w naszej głowie, dajmy jej odpocząć <laughs> i otwórzmy się na to, że będzie co ma być. Otwórzmy się na to, co przyjdzie, co nowe. Nie żyjmy w schematach, nie żyjmy w tym, co się już utarło, co sprawdzone i my wiemy, jak się z tym czujemy. Nawet jeśli to jest złe, ale my wiemy, jak my z tym funkcjonujemy. To tak nie zadziała. Natomiast kiedy odpuścimy to sobie, przyjdzie jakaś fajna myśl, fajny pomysł, wprowadzimy, zadzieją się fajne rzeczy, nowe, zajdą zmiany i nie bójmy się zmian. Zmiany zawsze są dobre. Pamiętajcie o tym. Okej, kochani, wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii, moc radości, uśmiechu. Także, kochani, łapcie. Uśmiechajcie się do siebie, do innych. Wyluzujcie z myślami, bo to za dużo, jak się za dużo myśli, to też nie jest nic dobrego. <clears throat> Więc wyluzujcie, dajcie sobie spokój z myśleniem, rozpatrywaniem wielu różnych rzeczy i zacznijcie żyć od nowa. Niech każdy dzień będzie początkiem, nowym początkiem, początkiem nowego życia. Jeszcze raz wysyłam Wam moc pozytywnej energii i przede wszystkim uśmiechu. Uśmiechajmy się do wszystkich, do wszystkiego, do nas samych też przede wszystkim. Kochani, trzymajcie się cieplutko, kocham Was, na razie, pa pa.